Siemanko.
Siemano. Dzisiaj gram w Sell Poop. Totalnie nie wiem, o co w tym tu chodzi.
No kto by wiedział.
Nie jesteśmy tak zboczoni. <clears throat> Ja. Ej, chodź do ścieków. <laughs> Gdzie ty jesteś? To jest zboczona gra. Chodź do ścieków. Gdzie ty?
Idę.
Chodź do ścieków. Tutaj. Patrz, co się tutaj dzieje. Czekaj, bo oni na razie chyba śpią i patrz, co się tutaj będzie działo.
Nie boję.
Patrz na tą babę. <laughs> No, robi gówno. O! Kik! Kik! Róbcie gówno.
Dobra, idziemy.
Nie jesteśmy zboczeni. Co to była za bomba? Poop! Yeah, boy. Nie wiem, o co chodzi. O, czekaj, bo tutaj trzeba mieć swoją tą. Bo ja przed chwilą...
No.
O, to jest twoja, to jest twoja. Gdzie jest moja?
Tylko czekaj, bo ja nie wiem.
To jest moja? Nie, to nie jest moja. Poszukam swojej.
A, bo ja muszę... Ja wiem, o co w tym chodzi. Do tych ścieków musisz wejść.
No nie.
I tam masz swoje...
Czy ja mam swoją? Nie mam swojej.
O nie.
Co jest grane? To nie moje.
No bo musisz wejść, chodź.
Ale weszłem.
Tu chodź, tu masz.
O! Jest. O, Bugatti!
Ja tego w ogóle nie widzę.
You're broke.
Czekaj, bo ja mam Bugatti.
What color is your Bugatti?
Co?
Ja nie wiem, skąd ja mam stąd przebrać.
Imagine not having a Bugatti.
Co mam tu?
I can make more money than you if I sold poop.
Aha, ja mam to teraz sprzedawać. Ja już mam 5 główien.
O nie. To jest złe.
O, ale mam mamony.
Mam młody. O nie!
Ej, dobra.
Mój kolega Dawid robi gówno.
To...
Nie no, szkur. Ta gra jest nienormalna.
Chcę mu...
O, nie, nie, nie.
Dobra.
Ale się wolno sprzedaje. Ej, dobra, ja idę do ciebie.
Bo to kolega robi gówno z twojej jakby wiesz. Ale to piękne gówno. A to jest najlepsze, że to jest mój kolega z klasy.
O Boże.
Jezu, to za odgłosy!
Ale chodź tu, bo ty musisz sprzedawać.
Ile mam główinka?
Chodź na górę. Chodź na górę.
Ale gdzie mogę dostać główinko?
Czy twój kolega ma...
Bob Dylan!
Dobra.
<laughs> Buy a Bugatti.
Ej, musisz chodź. I musisz patrz. Musisz tu mnie...
Ja, oni to wtedy wąchają?
Nie, chodź. Chodź tu.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, czy oni to na pewno wąchają. Czy ja wpadłem na idealny pomysł?
Nie.
Czy on to wtedy wącha?
Ja mogę tu wejść? Ej, chodzę po gównie.
O! Gdzie ja mogę dostać kasę? O, tutaj mam collect.
Dobra, weź to.
O, co tu jest?
I chodź.
Ja muszę mu to dać.
Chodź. I tu musisz. Nie, tu musisz.
O.
O, ale mam hajs.
Co to było?
Co?
Czemu on... Czemu w tej piosence jest ta piosenka?
O Boże święty. Ty.
Ale co tu się stało przed chwilą? Ja chcę zobaczyć to. Co to jest?
Czekaj. O, ale mam gówno świeżego.
Collect. Mam cztery gównia.
Ja już kupuję drugiego typka.
Dawid, rób gówna. To odgłosy takie... Rób. Już od razu to po prostu z głowy.
Czekaj, bo tutaj jest farm.
To był bumbać. Ta gra jest zboczona, prawda?
Prawda. A ile tu się... O.
Aha, bo jak się wchodzi do swojego, to jest taka piosenka. Jakie to jest zboczone, on to wącha.
Ty?
O, collect.
Nie.
Co to było za pierdzenie?
Ale chłopie, jak gówno.
Co to jest?
Ja sprzedałem gówno za 7 dolków.
Ale nie robi takiego.
O!
O, mogę kupić nowego pierdzia. No co ty rzecz zrobił Dawid? On śpi. Dawid codziennie śpi. Kto to jest?
O, ile gówna mam.
Nie znam go z moich znajomych.
Ej, ja mam 17 gówna.
O fu, ale mnie to obrzydza. Że oni robią gówna.
Ja idę do typa zobaczyć.
Tak. Abradkseo. Barking.
O, idę po... Jezu, to jest sroczka nawet.
Uuu, takie dziwaczne mnie obrzydza.
Ej, dobra, ja mam pomysła.
Ale to są pulpety takie. <laughs>
Ogólnie to jest troszkę zrąbane.
No a jak?
Dobra, ja idę do jakiegoś typa. Tu.
Starbucks.
Ej, ile typ ma gówna?
Ja chcę <laughs> zobaczyć, co się dzieje u ciebie, a u mnie to ja tylko sobie biegam.
Typ ma 1208 gówna.
Jak?
Czaisz?
Wiesz, że jeden twój śpi i teraz go kopię. Jakiś nubek. Bo to są twoje znajomi, jakbyś zauważył.
Wiem, gdzie ty jesteś? Ja ci zaraz skopię.
Wyszłem już z twoich ścieków.
Brzydzi mnie to wasze gówno.
To powinieneś do nich mówić, a nie do mnie.
Wow, mam więcej miejsca na gówno.
No, świetna gra.
Pop. Wiesz, że gówno się nazywa po angielsku? Pop.
No, świetna gra.
Wow.
Robienie gówna. To chyba nie ja.
Gdzie są ci?
Aha, ja mam już tego 18.
Ja mam pytanie.
Okej.
Wszystko wszystkim. Jeżeli ktoś zna odpowiedź, to po co te gówna są sprzedawane?
Jest taki gość w naszej klasie, on robi. O taki głos tego Bobka, jaki to teraz był. I ten taki też. Siema.
Siema, siema. Ogółem to ja spierdzielam.
Śmierdzi, prawda?
Ile już ogólnie nagrywamy odcinek?
No nie wiem.
Trochę. Ale nieważne, ruszmy dalej. Jakiś typ mi się do ścieków włama. Śpi. Nie
<laughs> O.
Trzeba robić kolekcję główien.
Ale teraz mam max level gość ma.
Ej, ja mam 5 główien i mam 40 dolków już. Sprzedawaj to drożej.
O tak zawsze.
Sprzedawaj to za miliony, ale max level.
Nie wiem, tak gówno nikogo nie wącham.
Ej, ja mam już na typie max level.
<clears throat>
O, dealer. Dobra, ja kupuję drugiego dealera.
Pipa ty, pipo, jedna. Gierć.
Nie no, sraja, nie śpij mi tu.
Ale pyszne było.
Ale idę mu teraz rąbnąć. Dobra, wstał. Dobra, jest tutaj. Za ile sprzedałeś jej worę? 59. Ile masz hajsu?
Zobacz, to się dowiesz.
Delay. O, ile hajsu. O. Ja mam drugiego.
Ja mam dwa.
Ale co?
Ja mam 8, ja mam 19 dealów.
Ja mam już drugiego typa sobie
Co on tyle kosztuje?
sprzedała. Ale co?
No, kolejne ulepszenia.
Ej, dobra, ja muszę kupić moje.
Jezu, co to było za odgłos? Co to było za odgłosy? Zboczona gra.
O, mój kolega przyszedł ode mnie kupić gówno.
Ja! Robi wrażenie!
Ej, dobra, ja idę.
Ej, a za ile? Za ile?
Ja już tak sprzedaję po dwie dychy.
Ale ty masz fajną.
A ty?
A, tu masz już... O.
Ile ty masz hajsu?
74. Ja bym chciał nubcika wziąć, gówno. I takie dziwaczne mam odczucie, jakby taką gęsią skórę, jak widzę te odchody.
Ale sprzedał mu. Ała, moje uszy, weź! Moje uszy.
A, bo nie mają gówna do sprzedawania. Ta gra jest zboczona.
Ciekawe, ile ja bym sprzedał swoje. Ej, nie gadaj. Kurde, pszenika.
Jak wchodzi się do twojej tej, to jest jakaś piosenka. O, mam już bez piosenek.
Dobra. Nie śpimy, nie śpimy.
Ja, co to był za bączur? U mnie to był ogromny bączur przed chwilą.
Ech, ale przygotowania, powiem, dobra, macie.
Patrzcie, jakie tekst. Co to? Od kiedy ktoś robi białego stola? Musiałam to ulepszyć.
Da.
Pa pa pi pa pa ti pa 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 pi pa pa po bo pa pi pi da pa pi di pi do ba ba ba.
E.
Będzie part 2, na razie kończę nagrywać. Nara, to jest zboczone.